Co to jest gangbang, Punca? Buongiorno. Z pola. No ciepło, ciepło, dziewczyny. Dzisiaj na zaproszeniu. Znaczy już ustawiliśmy wcześniej. I teraz jak Pelek będzie oglądał tego live'a, to tu jest sprzęt, który wylicytowałeś na licytacji. Specjalnie go wziąłem. Tak się nazywa. Szukamy Ciebie. Poszedł piasek na głowę. Punca coś kopie. Cześć Romciu. Cześć Sepciu. Robert jest. Siema. Cześć Rafał. Radziu Z jest. Harnaś. Vlog Rafika jest. Dokładnie, Kosynier. Pozdrawiamy. Macie pozdrowienia z Anglii. Kamil. Cześć Kolorowa. Cześć Roman. Kamil jest, witaj. Driver Rumia. Karolina jest, witaj. Punca, jest flauta na polu dzisiaj, nie? Cześć Jara 71.
Tylko syfu napłynęło.
Na razie mi wpadło coś, co nie wiem, co to jest, Sebek, wiesz? Trzeci sygnał.
Co oni do tej ziemi dają tutaj, ale dżdżownice są wielkości boa.
<laughs> Boa. Kaszubskie boa. <clears throat> Dobre i duże zajączka wzajemnie, Rafik. Jarosław jest. Siema, witaj, wesołych. Kaca. Dlatego na kaca jest najlepiej dzień wcześniej nie pić. <clears throat> Krzysiek Kijewski, cześć, zdrowych wzajemnie. Odpływ w zatoce, no <laughs> dokładnie. Cześć Zbigniew, Krzynownik. Krzynowik. Ozzy jest. Kowal, pozdro, wesołych. Fajnie jest, fajnie jest, cieplutko. Jest kilka osób. Jest fajnie jak w kombajnie. Szymon z Latebry gdzieś tutaj chodzi. <clears throat> Szymon, Szymon, odbiór. Tylko grzecznie, bo na żywo jesteśmy. No Sebuś, mieliśmy ten, taki spontan dzisiaj. I pojechaliśmy wszyscy na pole. Po legalu.
Tomciu Gawenda jest, siemka.
W zeszłym roku o tej porze padał deszcz.
O, przysłowie od Szymona. Tak jest.
Czy ze śniegiem.
Szymona, u nas kiedyś śnieg z deszczem padał nawet. Cześć Iwa.
Dobrze, że nie śnieg ze śniegiem, bo wtedy jest niefajnie.
Jarosław, a ja na dziewiątą lecę jaja święcić. Jest i Mariusz, pozdro.
Z deszczem pada, to już w ogóle nie ma co wychodzić.
Lepiej niech pada, jak ma być mokro. Marian, twoim MyLabem znalazłem fajną monetę. Jeszcze nie wiemy, co to jest, bo jeszcze nie widziałem się z kierownikiem poszukiwań. Cześć Iwa. Jara 70. 10 lat temu na Wielkanoc był śnieg. No. <laughs> Słyszysz, Szymon? 10 lat temu na Wielkanoc był śnieg. Tam coś się dzieje. To co, kopiemy. Sprzęt w łapkę i obchód. Ja mam parę kilo w kieszeni złomu już. Po śladach. Pozdrawiamy, Roman. Kopnij coś prawdziwe na żywo. No chciałbym, tylko nie mam w czym trzymać telefonu, Seba. W kontakcie elegancko, dokładnie. Bałwana lepiliśmy w niedzielę. Dobrze. Cześć Ania, pozdrawiamy. O, Australia. Tutaj w Pucku 5 stopni albo 6. Głębokie żelazo. Cześć Ninka. Tutaj połowa rekinów też miała jajka święcić, ale na 10 się umówili. Tu było coś. Olo, siema Olo. Sygnał 8. Takie ósemki to biją na guziki arsenowe albo coś. Tak jest, Sebuś. Do wieczorka. Czekajcie, bo tu jakiś sygnał mam. Taki niemrawy. Co tu by było? Nie, to jest inny wykrywacz, wiesz? Pożyczony od Mariana, bo Szymon przyjechał, Szymon z moim chodzi, a ja chodzę z rekinowym od Mariana. Tak, po łopatkę muszę iść. Także chodzę z też 800, tylko inkszą, nowszą, bardziej zadbaną, Marianową.
Sprawdzimy. 16:35. A, tu coś jest. 16:35 w Australii. Folia? Czy nie folia? Patrzcie, jest hajs. <laughs> Hajs na żywo wykopany. Zaraz dam cynę dziewczynom. Dziewczyny, dziewczyny, wykopałem monetkę na żywo, bo Sebastian mi kazał. Co to? Co to jest? 5 fenoli. Jaka jazda bez trzymanki. Siema Mirek. Monetka na żywo wykopana. Żywo na żywo. Nie ma za co, Sebek mówi. <laughs> Dobre. Także piła sobie jak folia aluminiowa, ale to jest 5 feningów jakiś tam. Super. Czołem Kornel. <clears throat> Mustafa tam musi być. <laughs> Mustafa tam musiał być. Podrzutek. Może być. Mustafa jeździł na Pacyfik kiedyś. Tak, tak jesteśmy na polu. Punca, Piotr i Ewcia. Tam jeszcze trzech jest, albo czterech. Jeszcze gdzieś Szymon jest. Siema Adaś. Pozdrawiamy. No to Seba, musisz mi mówić częściej, że mam kopać na żywo. Mieliśmy ostatnio za zmianę czasu. Aha. Bez słuchawek słabo się chodzi. Teraz sreberko. No i tak będę trzymał, Seba. Mówisz, masz. Fajnie, fajnie. No, jeszcze duży Irek miał dołączyć, ale był zmęczony po pracy. Kilka osób jeszcze miało być. A niestety nie mogą być. Cześć Jarek. Jest nasz Jarek. Mokrych jaj, wzajemnie. Słuchajcie, idę tam do ekipy. Już monetki mam. Już wam pokażę, co ja mam w ogóle, bo to jest gruby kotlet. Ojejku. Takie coś. 3 kilo? Może więcej. Dajcie ID, co to może być. Ledwo to unoszę w ręku. I teraz muszę to schować. O fuck. Ciężkie. Dobra, właź do torby. Jest, siedzi. Odwłok. Cześć, Kądziu.
No, także idę w tamtą stronę. Pozdrowionka z Pucyfigu, z pola. Prowadzenie pługa. No takie coś jak od koparki to wygląda. Komandos. Na polu nie ma lekko. Po drodze do domu znaleźliśmy krzaka agrestu. <laughs> Czas ozdobić. Do później, trzymajcie się. Miłego dzionka.